Robert, Jacek poszedł na zakupy, a my zostaliśmy sami na gospodarstwie.
Tak.
Pokaż mi, jak wy tu się ogarniacie rano. Co tu by można było dzisiaj, nie wiem, zjeść u was?
No i już bardzo proste. Tu można makaronik ugotować.
Aha.
Mamy, to jest woda oligoceńska, którą za darmo bierzemy. Ogóreczki tu, hamburgery. Resztki.
I lodówka niepotrzebna, bo jest tak <laughs> zimno jak w lodówce.
Właśnie o to chodzi. Właściwie to olej można podsmażyć, kupiony w sklepie, czysty.
I czosnek musi być oczywiście.
Czosnek, tak, to jest tradycyjne. Batoniki tam, o takie słodkości, co tam się komu nie tego.
To ciekawe z tą wodą, dlatego że ja się zawsze zastanawiam właśnie, skąd się bierze wodę w takich sytuacjach. Dlatego, że no, pragnienie to jest taka rzecz, którą trzeba natychmiast zaspokoić zawsze, prawda? Jak się pije alkohol, to się...
Tak, tam na tamtym oknie jest soczek malinowy.
Aha.
Tutaj puszki mamy.
A te puszki to kupione są.
Tak, to są żabki. Cały ten pak.
I gdybyś chciał takiego hamburgera teraz usmażyć, to jak...
No to olej, odpalam maszynkę i smażę.
Możemy to zrobić?
No możemy. Zaraz tylko wezmę ten
O.
gaz.
A patelnia jest?
Nie, w tym garnuszku robię.
A, w garnuszku. A tu jeszcze jakieś pierogi są, widzę, tak?
Tak.
A to pierogi to by trzeba było na wodę rzucić.
Tak, to jest po to woda przeniesiona.
I to wszystko no, jest świeże, no w tym sensie, że tu jest chłodno, tak jak w lodówce, więc to...
Tak. Cukier, jak w razie czego tam ktoś herbatkę zrobić.
Aha. A tu jakieś warzywo, co to jest za warzywo?
A nie wiem, to jakiś kabanosik czy coś tam.
Kabanosik to chyba jest kabaczek, nawet nie wiem, jak to się nazywa.
Może i nie wiem, ja też nie wiem dokładnie, jak to się nazywa.
A tu? Garderoba widzę cała.
No buty stoją na zmianę, bo to wie...
A to wasze buty są?
Tak.
Hmm?
Tu mamy na zmianę, tu ubranie jest na zmianę.
No tak.
Żeby dać się do prania tego, to się przebrać, żeby czyste było. To właściwie do prania wszystko jest przygotowane, ale nie.
Ty głodny nie chodzisz. Tu jeszcze też widzę hamburgery.
Tak, to jest kolegi.
Aha.
Każdy ma swoje.
I to są hamburgery kupione w sklepie.
W sklepie tak.
A jeżeli chodzi o wydawki, czy możesz dostać na wynos też? Czy bierzecie na wynos, czy...
Na wydawcę?
No.
Nie wszędzie.
Ale można to zrobić, tak?
Tak. Przeważnie na Pobożański.
A ta taśma? Co to jest ta taśma?
A to znaleźliśmy.
Ona nie ma jakiegoś swojego zastosowania.
Nie. O.
Uuu, nie będzie dzisiaj śniadania.
Nie.
Mi się wydaje, że nie. Chyba nie będzie śniadania dzisiaj. Robert Lipa, idziemy do baru. O, widzę, że tu macie jeszcze jakieś śrubokręty. To taki niezbędnik złomiarza.
Tak. Tak. No nie będzie, coś z gazem jest, albo z maszynką coś jest nie tak.
Uuu. No widzisz, i co wtedy? Na surowo takiego hamburgera to chyba by nie dało rady.
Nie wiem.
Ale jak byliśmy wtedy ostatnim razem, a tutaj tym? Może tym coś trzeba zmienić.
Nie, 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 bo to właśnie wyciągamy butlę.
O. I co? A może pusta butla jest?
Nie, dopiero utworzymy nową.
No i co? Jest! No.
No zaraz mogę podsmażyć.
A ta taśma? Do czego ta taśma służy?
To jakaś zabezpieczającą znaleźliśmy. Może się przyda, może nie.
Rozumiem.
To nie tego. Zaraz podsmażymy to. To wczoraj fasolkę robiłem.
Olej i będzie hamburger zaraz.
No toż.
Lubisz słodycze? Bo tu widzę, masz jakieś takie batony.
Tak, o czasami trzeba.
Mi się wydaje, że sporo takich rzeczy to można gdzieś dostać. Chyba nie trzeba kupować.
Ale my nie chodzimy tam.
Po prostu idziesz do sklepu i tyle.
Tak, jak mnie stać na piwo, to stać mi i na...
A no to prawda. To prawda.
No.
No.
I zaraz będzie.
Myślałem, że to bardziej skomplikowane. <laughs> A to po prostu...
Nie.
Nawet nie myjesz tego garnuszka.
To wczoraj było robione.
No bo to po sobie samym, to co? To będzie hamburger w czym?
Tak.
W jakimś sosie pomidorowym, po klopsikach.
Tak. No się zaraz podgrzeje. Ogóreczki są, chlebek jest.
To śniadanko będziesz miał.
Tak.
Gotowe. Hmm? W ogóle chodzisz głodny czasami, czy nie?
Nie, dlatego że po prostu staram się mieć, a jeżeli nie mam, to są jadłodajnie.
Mhm.
I dlaczego mam chodzić głodny?
No tak.
Nie zawsze jest tak, że po prostu znajdę jakiś tam złom, żeby sobie kupić, ale przeważnie tak, coś tam zawsze jest.
Poza tym mi się wydaje, że my przez ten dobrobyt, który jest wokół nas, no żyjemy jednak w dobrobycie, to mamy taką histerię, że tylko poczujemy lekki głód, to już od razu pędzimy, coś tam jemy, a tak naprawdę można ten głód przetrzymać i rzadziej.
No można, ale to są tak, to są 3 jadłodajnie w ciągu dnia.
Hmm?
I także to nie chodzi człowiek.
No na dobrą sprawę nawet mógłbyś tego nie robić sobie dzisiaj, nie jeść tego, bo pójdziesz do jadłodajni i zjesz.
No to tam, to nic, to nie chodzi o to, to ja nie muszę, to ja sobie później podgrzeję, tylko chciałem, żeby to nagrać, żeby było, ja nie muszę teraz jeść.
Żeby pokazać, jak to jest.
Tak, jak to działa, jakie kuchenkę mamy.
A w ogóle jak te hamburgery smakują? To ja w sumie nigdy nie kupowałem takich hamburgerów, ale może...
To znaczy to są no, jak kotlety.
Do tego pieczywo, tak?
Tak.
Wszystko gotowe, no.
Troszkę się przypalają.
Troszkę się przypalił, ale mięso jest ciepłe.
To nic. No i dobra, już można wyłączyć.
No już. W każdym razie nie ma lipy.
Nie ma. Wyciągam gaz dla bezpieczeństwa.
No tak. A no właśnie.
Dla bezpieczeństwa.
A to ja nie pomyślałem o tym, to musi być dla bezpieczeństwa.
Dlatego, że to jakby była nieszczelna i któryś papierosa zapalił, to jest katastrofa.
No tak.
Także to lepiej wyjąć, niech on sobie stoi, w każdej chwili można założyć.
A masz taką możliwość, żeby to umyć tutaj gdzieś, gdybyś już w pewnym momencie
No jest woda, podłączam gaz.
i wodę zagotujesz i wylejesz?
Tak.
No tak, rzeczywiście.
To ja przykryję sobie to niech sobie.
A jeżeli chodzi o te śrubokręty, bo tak widzę, to taki niezbędnik złomiarza, tak?
Tak, bo czasami są różne te <clears throat> profile, profile poskręcane, trzeba rozkręcić. Bo ciężko na wózek załadować, bo to różne i powyginane i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to jest.
Bo tu stał taki profil. Nie tak dawno, ale tu widzę, już jest rozebrane.
Już nie ma, już poszedł na złom dawno.
I ile z tego było?
A nie pamiętam, bo to różnie, bo to razem to nazbierane jest i puszka jest, i profile aluminiowe.
Mhm.
No to przynosiliśmy tutaj, żeby, bo tutaj mamy narzędzia, to. No i to nie takie ciężkie, także łatwiej to później, bo tam na dole to i ktoś wejdzie, może zabrać.
No tak. A tu chodzisz z takimi też śrubokrętami po mieście?
No, w siateczkę się bierze.
Mhm. A to nie wszędzie można nosić takie rzeczy przy sobie.
No ja wiem.
No w Polsce akurat nie ma z tym problemu, ale są kraje, gdzie nie wolno.
No to w innych krajach może. W innych krajach może tak, o, <clears throat> bierzemy jeszcze magnes, bo niektóre trzeba sprawdzić,
Aha. I po co ten magnes?
który jest aluminium, który jest metal.
Ach, rozumiem. A na konkretnym przykładzie na przykład to?
No to jest metalowe chyba.
A no rzeczywiście. A to łyżka?
Też metalowe.
A to wszystko metalowe jest.
Tak.
Ale ja widzę aluminium u ciebie.
Gdzie?
A widzę, widzę. Tylko niech się odczepi to ode mnie. To jest aluminium. O, amelinium, zobacz.
A. No termos, tak.
Widzisz? To ty tak sprawdzasz.
No tak, to się bierze w kieszeń, bo niektóre...
A dzięki temu wiesz... A nóż metalowy.
Metalowy.
To dzięki temu wiesz, ile dostaniesz.
Który jest aluminium, który jest kwas, kwasówka. Dzięki temu. No się bierze w kieszeń i się sprawdza. I później już jest dużo na złomie robić selekcję. Bo tak wszystko razem wrzucisz, no to pójdzie jako blacha.
A rozumiem. I czyli...
A kwasówka i aluminium są droższe i po prostu trzeba sprawdzić, bo niektóre się wydaje, że jest metal, a to jest aluminium.
A jaka jest różnica w cenie, jeżeli chodzi o...
No aluminium drogie jest. Jeszcze takie profile, takie co tu stało ostatnio.
Ile jest droższe od żelaza?
No to żelazo to po złotówce można powiedzieć, a to jest droższe, to jest 3 złote aluminium, to jest duża przebitka.
Aha. Czyli to ma sens taki magnesik, bo po prostu od razu to...
No tak, bo wtedy robię sobie selekcję na tym, <clears throat> Przed złomem i albo od razu na wózku układam i każdy osobno kładę. No tak to wszystko razem wrzucę, to pójdzie jako blacha albo coś.
Aha. Mi się wydaje, że ty lubisz tę swoją pracę, prawda?
No lubię, bo z tego żyję.
Ale też to i wiedzę trzeba mieć. No chociażby
No, lata praktyki.
to, żeby zobaczyć, czy aluminium, amelinium. Słyszałeś, co to jest amelinium, czy nie? To w internecie taki właśnie.
Nie, nie słyszałem.
Amelinium mówił na aluminium a te puszki, które tam leżą, sam jestem ciekaw. Gdzie ten magnes masz? Muszę sprawdzić tę puszkę.
A to są aluminiowe.
Ale to zgaduję, że one są... A, czyli nie będzie w ogóle przyciągało to.
Nie będzie.
A no widzisz. A no widzisz, rzeczywiście. Bo wiem, że są też puszki...
Metalowa, o tu jest metalowa.
To jest metalowa. A no rzeczywiście. Ty, jak to działa? Prosto, zobacz.
No dokładnie, to lata praktyki.
Możesz każdą rzecz sobie rozróżnić w ten sposób, a kable.
A to są miedziane.
O, to metal.
To jest metal, tak. No ale tego nie wolno ruszyć.
O, widzisz, zniszczyłem ci magnes.
To nic, nic, jeszcze to lepiej jak pęknie.
A jak to działa na miedź? Powinienem wiedzieć, a nie pamiętam.
Na miedź to nie działa. Nie łapie miedź magnes.
Miedzi nie łapie.
Nie. To już trzeba patrzeć po kolorze, trzeba się znać, bo jest miedź co innego, mosiądz co innego.
A mosiądz jak będzie na to działał?
Też nie łapie.
Też nie.
Też nie.
Bo mosiądz to jest miedź zmieszana z cynkiem.
Coś takiego, ale też nie. No i to jest jakaś mieszanka.
No właśnie, a jak stopy oni skupują? W jakiej cenie są stopy? Mosiądz będzie drogi, prawda?
No mosiądz jest drogi.
Ale nie tak drogi jak miedź.
No nie, miedź jest najdroższa. Ubrana jeszcze jak ten Milbera, to już jest całkiem. To jest około 30 zł teraz chyba, nie?
3 dychy.
No.
Było 32 czy 3.
Bo tak myślę w tej chwili, bo się cały czas zastanawiam nad jedną rzeczą, ale już sobie przypomniałem. Mosiądz to jest stop miedzi i cynku,
Tak,
Dokładnie.
a brąz to jest stop miedzi i cyny.
tak. A, może i tak.
O.
Nie wiem, nie znam się tak za bardzo.
I dobrze, Jacek mówi.
Bo ty, Jacek, mówiłeś, że miałeś kiedyś żyrandol z brązu.
Tak.
Czy z mosiądzu on był?
On był z mosiądzu.
Z mosiądzu.
Mosiężny. To jest drogi, bo to jest drogie rzeczy to są.
To nie są tanie rzeczy.
Ojej, w sklep idź.
Nie, nie.
Kup teraz to, o Boże.
Powiedz mi, bo wy używacie takich wózków.
Mhm.
I skąd te wózki bierzecie?
Ze śmietnika. Ludzie wystawiają. Jest po prostu dziecko wyrośnie i jest niepotrzebne, wystawiają. Żeby nie trzymać w piwnicy, nie, tylko nie wszystkie są sprawne, trzeba sprawdzać.
Ale to, taki wózek to mi się wydaje, że to jest taki chodliwy towar. To też musisz uważać, żeby ci kto nie buchnął chyba, nie?
Tutaj nie, to nie ma takiej opcji. Tu już stoją te wózki i stoją. Jeszcze ochrona jest, pilnują.
A one się nie niszczą od ciężaru?
No jak nie, niszczą się. Przecież to są wózki dziecinne. Jak nieraz wieźliśmy wannę żeliwną 80 kilo.
A dziecko ile? 4 kilo?
<laughs> To zależy jeszcze jakie, wiesz.
No to...
Jak na takich hamburgerkach wypasione, to <laughs> może być, wiesz, 4 z plusem.
No i także to...
A zdarzyło ci się, że ci się wózek po prostu rozpadł po drodze?
No jak? To nie raz.
I co wtedy?
No co, musiałem na środku drogi zostawić, iść po drugi wózek albo ze skupu pożyczyć.
Aha.
Ale to też tak. Zostawię, ale zanim pójdę, zanim wrócę, już tego towaru może nie być.
Bo mi się wydawało, że takie lepsze wózki to są nie takie właśnie dla dzieci, tylko takie są, takie, nie wiem jak to powiedzieć, no taka platforma na kółkach. Są takie z takim dyszelkiem.
Aha, no są takie, ale tym jest bardziej wygodniej.
Taki wózek dziecięcy jest łatwiej
Łatwiej nim jechać.
znaleźć łatwiej.
Łatwiej znaleźć i łatwiej jechać, bo jak dużo ludzi jest na chodniku, wychodzą z pracy do pracy i między ludźmi, a z taką platformą to można im po nogach jechać, bo to różnie bywa.
Tu jeszcze przy okazji podpatrzyłem, jak wy papierosy palicie, to po prostu sobie wykruszacie to i skręty robicie normalnie.
Tak. Skręty lubimy.
A to się kupuje, te bletki tak zwane.
No tutaj o mam.
I wszystko razem. Ważne, że czosnek jest.
No, czosnek to my <clears throat> pilnujemy o to, żeby czosnek był. To jest naturalny antybiotyk. I bardzo łatwy. I tańszy, i naturalny, bo kupimy w aptece czy w jakim tam <clears throat> sklepiku jakiś tam apap czy co, jakieś polupiryna, to jest chemia wszystko.
Fascynuje mnie ten magnes. Pokaż mi jeszcze, bo na przykład ta klamka. Poczekaj, ja spróbuję zgadnąć, tylko mi nie mów.
Aluminiowa.
Jacek, <laughs> zepsułeś mi zabawę. To będzie, a to już Jacek to ma magnes w oczach. Ale to, no rzeczywiście, to jest aluminium. Jak zostałem <laughs> złomiarzem. To jest metalowe, zobacz, to jest metalowe.
To tak, to jest metalowe.
No niesamowite, no, a to jest słonina.
Słoninka, tak.
No naprawdę, ale to przy okazji się można nieźle ubawić. Na przykład zobacz, ten uchwyt tam, to jest uchwyt na gaśnicę.
Tak.
To no, na pewno się nie robi tego z aluminium, ale to nie wygląda na żelazo, ale to jest jednak żelazo.
A to jest żelazo, tak.
Bo przyciągnęło magnes. O, a tu dowód na to, że to była właśnie gaśnica.
Tak, to jest żelazo. Gaśnica.
A to? To jest, no ja wiem, ale to jest plastik.
Szczotka. To jest plastik.
Mi się wydawało, że aluminiowy. Słuchaj, ja będę miał w tej chwili już obsesję. Będę chodził po mieście z magnesem. Robert, trochę nas chyba głupawka złapała teraz.
Czego?
No głupawka, no tak mi się teraz śmiać ze wszystkiego chce.
Aha.
Nie wiem, może te moje kroksy sobie powinienem na magnes zbadać, czy to nie.
To nie przeszkadza. Lepiej pożartować niż chorować.
Ale właśnie a propos, jakieś zabawne historie, pamiętasz? Związane właśnie z pracą, ze zbieraniem złomu, jakieś takie śmieszne historie?
No nie bardzo, nie ma tam takich zabaw.
Mhm.
Nie, to tak.
To walka o przetrwanie w sumie jest.
No tak, nie ma tam takiej zabawy. No czasami, że po prostu mają odłożony materiał, to żeby mówią, żeby zostawić, nie ruszać. No to raczej to do zabawnego to nie należy. Już miałem takie parę sytuacji, że ktoś tam sobie odłożył i no chciałem wziąć, ale powiedział, żeby zostawić, ale nie tam, żeby agresywnie, tylko tak normalnie, grzecznie.
A ty chciałeś to wziąć, tak? Mhm.
A tak zabawnych nie ma sytuacji.
Czy masz takie pewniaki? Jak powiedzmy potrzebujesz troszkę więcej kasy, to mówisz, a to pójdę sobie w tamto miejsce, tam na pewno będę to miał, czy?
Cały czas chodzi się w ciemno, nie ma tak, że, bo czasami coś się znajdzie, a czasami nic. Nie ma tak, że tam idę i tam jest pewne. To tylko idę, może być, może być. To tak samo jak i puszki się zbiera, albo są, albo nie ma.
Mi się wydaje, że to musisz mieć też takie wyczucie, żeby po prostu nie wziąć czegoś, co jest czyjeś, żeby nie być potem posądzonym o kradzież, nie?
Najlepiej jak jest obok kontenera, tego się nie bierze, bo ktoś sobie odłożył już. I to różnie może być. Ale jak w środku, no to można brać.
Wiesz, ale jest cała masa takich rzeczy wkoło, no nie wiem, właśnie w tej drodze na Tarchomin, tak mi się wydaje, są na przykład takie metalowe parkany. Wiele z nich jest poprzewracanych, te siatki są powyrywane. I teraz pytanie, gdyby coś takiego wziąć, zwinąć, czy potem by nie było, że to ty to przewróciłeś?
No to różnie może być.
Wiesz, o czym mówię, prawda?
Wiem, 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 ale to różnie może być. Takie rzeczy się...
To takich rzeczy nie bierzesz po prostu wtedy, wiesz?
Nie, nie, takie rzeczy to ich, nie, to ktoś jakiś tam parkan, jakieś ogrodzenie, tak, tego się nie bierze.
Jak masz wątpliwość, to po prostu zostawiasz to.
Zostawiam.
Mhm.
Nawet żebym nic nie zarobił, to pojadę na jadłodajnię, a takie rzeczy, tam różne szlabany są aluminiowe, ale tego też nie wolno, bo nie przyjmą. Trzeba mieć jakiś dokument z danej spółdzielni, instytucji, jakiejś firmy.
I ja nawet nie mówię o kradzieży, tylko ja mówię o sytuacji, kiedy weźmiesz coś, co ci się wydaje, że możesz wziąć, a zostaniesz posądzony o kradzież, bo to wtedy są już poważne sprawy.
No lepiej tego nie czepiać.
Ja,
Podejrzanych taki materiał to lepiej się nie czepia.
jak wiesz, no, prowadzę tego typu rozmowy od wielu lat i rozmawiałem z ludźmi, którzy mieli tego typu zatargi prawne z powodu złomu wynoszonego z terenu kolei.
Aha, rozumiem.
Bo to jest wtedy lipa, prawda? No to jest...
No lipa i nie wchodzi się na jakieś tam <clears throat> różne zakłady, instytucje, bo to...
Jeszcze chciałem ciebie zapytać o taką rzecz, mianowicie spotykasz na tych wydawkach jedzenia innych bezdomnych. Mi się wydaje, że niewielu bezdomnych zbiera złom. Wolą siedzieć na kubeczku, wolą chodzić na rączkę.
A to dużo jest, tak. Chodzą tak od jadłodajni do jadłodajni cały dzień. Masa tych ludzi. Nie chcą, nie chcą, nie chcą zbierać. On woli pójść za darmo zjeść i tyle.
Dlatego, że w tej waszej pracy jest jakaś determinacja. No, musisz coś sobą prezentować, musisz troszeczkę się znać na tym wszystkim, musisz wiedzieć, gdzie są skupy, umieć zagadać do ludzi.
No raczej tak, ale to tam czasami <clears throat> przy okazji pytam, jak gdzieś jakiś remont jeszcze coś nie mają. Jak mają, to dadzą, a jak nie mają, to powie, przyjdź za godzinę, za dwie, przyjdź jutro będzie.
A byłeś kiedykolwiek na takim musiku, w takiej potrzebie, że musiałeś poprosić przechodnia o pomoc?
Nie, nigdy.
I to chyba też lepiej mieć przy sobie kumpla, Jacka czy Mariusza, bo wtedy, jeżeli coś się stanie, to zawsze możesz liczyć na pomoc.
No tak. No i my przeważnie z Jackiem chodzimy. Przeważnie.
To, co mnie uderza, to jest to, że ta wasza bezdomność jest wypełniona cały czas aktywnością.
No cały czas aktywnością i cały czas w ruchu.
Cały czas coś robisz.
Cały czas. No nie tak, że będę leżał cały dzień i co z tego. Nic.
Robert, przyjmiesz czeladnika? <laughs> Nie, pytam się serio. Pytam się serio.
Nie, nie chcę.
No mnie na czeladnika, no.
A, naczelnika ciebie tak.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.